Jezus przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę, prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pierwsze czytanie z księgi proroka Amosa, ona pokazuje taką e, sytuację, gdzie e, oto Amos przychodzi do miejsca, które nie jest pod jakoś jego jurysdykcją i tam zaczyna zwiastować Słowo Boże. E, Tam zaczyna głosić słowo, które Pan Bóg chce, żeby on tam powiedział. Amazjasz, który tam jest kapłanem, który, którego ten teren jest pod jego jurysdykcją, on się buntuje, on się denerwuje, że, że Amos głosi tam słowo. To, to nie jest jego miejsce, to, to nie jest jego przestrzeń. Nie? Czemu on to robi? Z jednej strony widzimy jakąś taką pokorę Amosa, który mówi, że no, ja nie jestem prorokiem, jestem pasterzem, jestem tym kimś, kto nacina sykomory. No, Pan kazał mi mówić, to mówię. Ale z drugiej strony myślę, że to jest jakoś takie bardzo piękne słowo, które nam też pokazuje, że Pan Bóg może mówić do nas e, przez różne osoby, których byśmy nie podejrzewali, że mogą nam coś powiedzieć o naszym życiu, o Panu Bogu, o dobrej nowinie, o Ewangelii. I że być może ten, ten fragment trochę uczy nas albo zaprasza nas do jakiejś takiej otwartości, nie? Żeby się zbytnio nie przywiązywać, że mamy jakieś takie przyzwyczajenia, pewną rutynę, kogo słuchamy, kogo nie słuchamy, kogo, komu jakoś ufamy i że tylko ten ktoś jest w stanie coś pokazać i objawić <clears throat> o naszym życiu, nam życie wytłumaczyć, tylko że, że mieć w sobie taką otwartość, że czasem Pan Bóg może tak zrobić, że postawi na naszej drodze ludzi, po których byśmy się w ogóle nie spodziewali, że mogą zwiastować nam dobrą nowinę albo mądrość, a właśnie oni to zrobią.
Żeby odejść od takiej trochę rutyny, takiej prostej, nie? Tylko mieć w sobie taką otwartość i jakoś badać, co ktoś do nas mówi. Nie? To czasem może być tak nawet, że to osoby niewierzące mogą nam pokazać coś bardzo ważnego, nie? To mogą być osoby, z którymi się w ogóle nie zgadzamy, mogą nam pokazać coś, coś, coś ważnego, nie? Żeby mieć w sobie taką, taką otwartość. Ewangelia, <clears throat> ona, znaczy z jednej strony wydaje się, że jest taka dość prosta, że jest skierowana do, do dwunastu apostołów, którzy mają pójść, głosić i że Pan Jezus zaprasza ich do tego, żeby trochę nic ze sobą nie brali. Z drugiej strony też jakoś pełen realizmu mówi, że będą takie miejsca, gdzie zostaną przyjęci, będą też takie miejsca, gdzie nie zostaną przyjęci, że zostaną odrzuceni. Nie? To myślę, że to jeszcze jest jakoś ważne słowo, które nam pokazuje, że Panu Bogu zależy bardzo na wolności. Byśmy często chcieli, żeby ktoś wierzył, był osobą wierzącą i to ważne, dobrze się jest o to troszczyć. Ale bywa też tak, że nasze zwiastowanie dobrej nowiny nie przynosi skutku, nie? Że jakoś wiara w kimś nie, nie wzrasta, nie rośnie, nie? Że ktoś odrzuca to słowo. Nie? I to ten, ten dzisiejszy fragment jest taki bardzo realistyczny. Myślę, że często o tym zapominamy, nie? Jakoś do głowy nam trochę nie przychodzi, nie? Taki moment, żeby tak właśnie proch z, z sandałów trochę tak strzepnąć na ziemię, nie? Jako taki trochę znak, nie? Że szanuję twoją wolność, ale też wiedz, że, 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 że odrzucasz jakoś słowo i to jest jako teraz już jakaś twoja odpowiedzialność, nie? Za, za, za twoje życie. Nie? Ale myślę sobie, że to słowo, tą Ewangelię można przeczytać też tak <clears throat> w dość może lekko karkołomny sposób, ale być może warto ją tak przeczytać, że być może to jest też słowo trochę o nas, o nas i o tym, że to my jesteśmy wysyłani w nasze życie. I że Pan Bóg mówi, że tak no niewiele potrzebujemy, za wyjątkiem tego, żeby się nauczyć trochę cierpliwości i takiego wędrowania, nie stania w miejscu, tylko wędrowania. I że są takie miejsca w naszym życiu, gdzie my przyjmiemy słowo, kiedy my przyjmiemy dobrą nowinę, kiedy my przyjmiemy Ewangelię, kiedy ona się rozgości w naszym życiu, ale że też są takie miejsca w naszym życiu, gdzie my trochę nie przyjmujemy i nie słuchamy dobrej nowiny. Że są takie rzeczy, które wybieramy i słuchamy, są takie rzeczy, które są dla nas trudne. I być może to słowo nas też zaprasza do tego, żebyśmy mieli taką odwagę, Trochę zaryzykować i tak trochę wobec samego siebie, tak trochę strzepnąć ten pył i wyruszyć gdzieś dalej. Znowu zabierając ze sobą słowa. Może to jest jakoś karkołomne, taki sposób spojrzenia, ale myślę, że to jest ważne w naszym życiu, nie? Że my też do tej Ewangelii, do dobrej nowiny trochę wzrastamy. Że nie wszystko naraz, nie wszystko od razu i że to jest jakiś taki proces drogi, pewnego pielgrzymowania, przyjmowania słowa, uczenia się jakiegoś słowa, uczenia się jakichś fragmentów Ewangelii, a z innym mamy jakąś trudność i kłopot, nie? No to być może to jest słowo, które nas mówi, to nie bój się, też jakoś to, co ci jakoś nie pozwala zaryzykować, żeby przyjąć to słowo, żeby trochę potraktować to jak taki właśnie moment strzepnięcia prochu i wciąż wyruszenia gdzieś dalej. Zabrania ze, słowa, ze, ze sobą na nowo słowa i, i wyruszenia gdzieś dalej. Bo to nasze życie, ono jest wędrowaniem. Bo to nasze życie jest taką drogą, kiedy my powoli, stopniowo uczymy się, uczymy się dobrej nowiny, uczymy się, uczymy się Ewangelii. Nie? Prośmy, żebyśmy mieli też taką odwagę i przyjmowania słowa, i zapraszania słowa do, do domu naszego życia, ale też żebyśmy mieli taką odwagę porzucania tych wszystkich miejsc, które sprawiają, że trudno nam przyjąć Ewangelię albo coś tam jakoś nas blokuje przed tym, i żebyśmy mimo wszystko wyruszyli w kolejną, na kolejny etap tej, tej pielgrzymki i tej, i tej wędrówki. Amen.